Witam. Tak jak obiecałem Wam na poprzednim filmie, postaram Wam się przybliżyć troszeczkę metodę trottingu. Jak to wygląda, jak się łowi, ogólnie z czym to się je. Zestaw, tak jak Wam pokazywałem, to jest drenanik dwugramowy, śruciny rozłożone, krętliczek, przypon, haczyk. Bardzo prosta sprawa. Do tego używam wędki maczowej 3,90 do 18 gram, ponieważ musimy mieć troszeczkę zapasu, jeżeli chodzi o większe rybki. Także postaram Wam się to jak najlepiej przedstawić. Zapraszam. To jest nic prostszego jak ustawiamy sobie najlepiej nasze miejsce tak, żebyśmy mieli dostęp do rzeki i po drugiej stronie, i tutaj. Tutaj akurat ten nurt największy idzie mi tutaj przy samej burcie. Także bez problemu mogę sobie łowić po drugiej stronie, gdzie powinno być stanowisko rybek. Spójrzcie. Kładziemy zestaw po drugiej stronie rzeki. Wędeczkę sobie trzymamy idealnie. Przytrzymujemy na otwartej szpuli, ponieważ będzie nam ten zestaw bardzo szybko, szybko uciekał. I nic prostszego. Kontrolujemy zestaw, gdzie każde przytrzymanie naszego zestawu będzie powodowało, że robak będzie nam wychodził bardzo wysoko. O, i mieliśmy branie. Rybka była szybsza ode mnie. No i jeszcze raz. Płyniemy sobie i wypuszczamy zestaw. Możecie zobaczyć, jak kołowrotek mam otwarty i puszczam, puszczam, cały czas puszczam żyłkę. Ta metoda pozwala nam spenetrować bardzo, bardzo duży odcinek rzeki, gdzie możemy spodziewać się ryb na praktycznie każdym miejscu. Najlepiej, jeżeli to jest czysta rzeka, przejść się brzegiem, poprzyglądać się, czy jakieś rybki stoją poniżej. I wtedy mamy namierzone pewne po prostu. Jeszcze raz. I powtarzamy cały proceder. I puszczamy. Tam, gdzie wiemy, gdzie są jakieś zawady, przeszkody, przytrzymujemy zestaw, zestaw nam przepływa. Także to jest idealna rzecz. No właśnie widziałem, jak coś zaoczkowało tam dalej, jakaś ładna rybka. Postaramy się tam dopłynąć.
Także nic prostszego. Zapraszam Was do spróbowania tej metody, bo jest niezwykle prosta i bardzo, bardzo łowna. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże Wam troszeczkę zapoznać się z tą metodą i zacząć łowić naprawdę fajne rybki. Pozdrawiam, hej!